Ponownie blok drugi, ponownie jedna grupa mięśniowa, bardzo obszerna. Właściwie możemy powiedzieć, że to chodzi o dolną część ciała, ale głównie będą pracowały mięśnie nóg, mięśnie ud, czworogłowy, mięśnie dwugłowe uda, z tyłu mięśnie łydki, mięśnie pośladkowe. Też oczywiście mięśnie stabilizacyjne, mięśnie tułowia, mięśnie brzucha, prostowniki grzbietu. Zaczniemy sobie od rozgrzewki. Pokażę te ćwiczenia w rozgrzewce. Też myślę, że w miarę Waszych możliwości dobierajcie sobie liczbę powtórzeń. No minimum pięć, maksimum dwadzieścia. To te dwadzieścia to już jest naprawdę dla osób, które regularnie ćwiczą średnio czy mocno zaawansowane są w treningu. Zacznę od ćwiczeń rozgrzewkowych. Po tych ćwiczeniach rozgrzewkowych pokażę ćwiczenia na mięśnie nóg. Do tego treningu mięśni nóg wykorzystamy sobie ketla. I zaczynamy od rozgrzewki, dosyć dynamicznie, tak zwane żabie pompki i z żabich pompek od razu do dynamicznych wykroków czy przekroków z przeskokiem. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Tego mówię od pięciu minimum do dwudziestu maksimum powtórzeń. Chociaż dwadzieścia to naprawdę już wyższa szkoła jazdy. Żabia pompka i przeskoki. Żabia pompka pięć do dwudziestu dla hardkorów wykonajcie sobie. Następnie robimy martwy ciąg na jednej nodze, ale bez ketla, bo to jest ćwiczenie rozgrzewkowe. Czyli prawa ręka idzie do przodu i ta sama noga do tyłu. Staramy się utrzymywać stabilnie odcinek lędźwiowy kręgosłupa, mięśnie brzucha spięte. Minimum pięć, maksimum dwadzieścia na jedną, to samo na drugą nogę. Pracujemy naprzemiennie ramionami też. Wdech. Kolejny zakrok czy wykrok w tył z unoszeniem kolana, czy taki dynamiczny. Kolano i noga mocno do tyłu. Kolano w górę, noga do tyłu. U góry wydech. I również pięć minimum, dwadzieścia maksymalna liczba powtórzeń, jedna strona, to samo na drugą.
Kolejne ćwiczenie stabilizacyjne też i mobilizacyjne, bo będziemy przechodzić sobie z pozycji niedźwiadka, niedźwiedź na czworaka pozycja. Staramy się, żeby brzuch był spięty, nie pogłębiamy lordozy. Podudzie równolegle do podłoża i z tej pozycji niedźwiedzia przechodzimy do pozycji kraba czy raka. Wracamy i to samo na drugą stronę. Wracamy. Tutaj spokojnie możecie zrobić te dwadzieścia powtórzeń, czyli po dziesięć na stronę wyjdzie. Mamy rozgrzewkę i mobilizację za sobą, więc przystępujemy do treningu wykorzystując ketla. Pierwsze ćwiczenie, wykrok ze swingiem, czyli robimy sobie przechwyt pomiędzy nogą, zarzucamy do góry i idziemy lewą nogą, wracamy, przechwyt, prawa noga. Między nogi przekładamy, lewa ręka trzyma, lewa noga do wykroku. I znowu pach, wdech, wydech, hop. Znowu pięć na nogę, to nasze minimum. Ketla, dostosowujecie wagę ketla do swoich możliwości. Troszkę łatwiejsze ćwiczenie, mniejszy zakres ruchu. Rozciągamy sobie tylną taśmę i pracujemy i pośladki, i mięśnie dwugłowe uda. Noga zakroczna zgięta, noga wykroczna prosta w kolanie, stopę ciągniemy na siebie i staramy się zrobić skłon, zginając tą nogę, wypychając biodra do tyłu. dziesięć, jak lekko to nawet do dwudziestu. Zmieniamy nogę. Te ćwiczenia wykonujemy w serii, nie jako łączoną, tylko każde ćwiczenie robimy trzy, cztery serie i dopiero przechodzimy do kolejnego. Wdech, do góry, wydech. I teraz połączenie martwego ciągu z przysiadem i ze wspięciami na łydki, czyli z martwego ciągu podrzucam sobie ketla, robię przysiad, wspinam się na palce, opuszczam, zsuwam ketla i martwy ciąg. Podrzucam, przysiad, wdech, do góry, na palce wydech, opuszczam i do martwego ciągu.
Podrzucam, przysiad, wdech, na palce wydech i opuszczam. I też minimum pięć, maksimum dwadzieścia powtórzeń. I ostatnie ćwiczenie dynamiczne, przeskoki. Może być kettle, może być jakaś wyższa przeszkoda. Staramy się kolana wysoko. I znowu albo dwadzieścia, albo dziesięć, po pięć na stronę. Bawcie się.